Ja Litę lubiłem. No Lite dobry perk jest. I zdecydowanie zbalansowany. Ej, dobra, miałem za Adą iść, ta? No Mikaela miała gorszą lupę, ale no już niech będzie. E, where? Here. Dobra. E, tam poszła. No to chodźmy. Kurde, zaraz mi gena skręcą. Ona ma quick and quiet. Dobra. E, gdzie ona poszła? Tędy. No spróbuję pójść za nią. Nice. Fakt faktem, że jakbyś chciał użyć takiego lite w realu, to zamiast dostać speeda, to byś się <laughs> wywalił go w i rozwalił. Ale podsumował i w sumie bardzo dobrze podsumował. Dobrze. Chcieliście Adę pierwszą na hak, proszę bardzo. Ktoś tu kręcił gena. I ktoś już ją ściągnął. Czy też sfarmił. Mam cię. Teraz się kiełki pojawiają, bo Quick Surwa dobrze zaczęłam, że to wtedy, kiedy gonisz tego surwa. Tak, Adi, tak. Zamiast znerfić S W F-y, buffują solo queue. Zdecydowanie nie ta kolejność. Yy, tego gena znowu kręcili. To ja się tu wracam. Ktoś tam się uleczył. Ale idę po tego gena. Aha. Okej.
No dobra, jeśli jego powieszę, to Megi nie chce gonić. Leon to... Tak, to prawda, Dark. To prawda. No, Scourge mi nie po drodze w, tym, w tym miejscu. Ale on, on też był ze Stars? Wydaje mi się, że nie, Ryzę. Wydaje mi się, że nie. Dobra, lecę tam. Co to za farmer? Don't know. Don't know. Dobra, ktoś tam. Elo, Mikaelo. Zombie, przydaj się na coś. Za megą nie chcę. Idę pod hak, bo powoli ktoś tam będzie szedł. A jak nie, to wykampimy drugi stage. Nie, za megą nie idę. Za megą nie idę, bo ona nie wisiała, a cała reszta wisiała przynajmniej raz. Nie ma sensu za nią gonić. Bij zombiaki z macki, bo masz addon pod to. Wiesz, że ja te addony na ślepo biorę te, których mam najwięcej. Eee... Pójdę w tę stronę. Ta, bo ktoś tu gena kręci. Dobra, mega. Nie chcę za megą. Mega jeszcze nie wisiała. Okej. Coś jak wokół cegiełek kręcisz. Co ona odwaliła? Nie rozumiem. Mm, Memento mori, pamiętaj o śmierci. Nie brałem memento. Brałem y, envelopa. What? What co? Ta Mikaela to plus dwa? A, no w sensie co ona odwaliła, to ja też nie wiem.
Zobaczmy, czy ktoś tu jest. No ktoś tu jest. Leada. E, tutaj poszłaś. Dobrze. A nie, zombie jej nie dotknął. A przynajmniej próbował. Mam cię. A do dowora, wór do jeziora! Lurosa, dobrze. Mikaela be like, mam plan sprytny. Trochę tak. A jezioro zamknąć? Jak to jezioro zamknąć? Jak zamknąć jezioro? E, tam ktoś kręci gena. Co oni tak przez te okno przeskakują? Dobrze, dostała. Tak na styk. Zombie, zrób coś. I niech to nie będzie blokowanie mnie. Mam cię. Jak zamknąć jezioro? Otoczyć się siatką i zamknąć. Kurde. <laughs> Ma to sens, panie Jansonie. Na kłódkę się zamknie? Zdecydowanie. Mm, tam ktoś kręci gena i już tam idę. W sumie teraz już za megą możemy pogonić. Są cztery geny do końca. Więc jak najbardziej. Nawet byłoby to wskazane. Niestety nie widzę Megi. Ale jak ją zobaczę, nawet goniąc Leona, którym był już po dwóch, jest już po dwóch hakach, to możemy mu odpuścić. White głuchy, typ skrzynkę przy nim otwiera. Proste, że głuchy. Nigdy nie mówiłem, że słyszę. Jest mega. Dobrze, ciebie chciałem. Bo ty jeszcze nie wisiałaś, a reszta już wisiała. Są cztery geny do końca, więc mogę się z wami lekko pobawić.
Killer to ma giga mózg. No niestety musi. Niestety musi. Mam cię. E, dobranoc wszystkim. Z niecierpliwością będę wyczekiwał streama w czwartek. Dobrze, petardo, dobrze. Dzięki wielkie, że wpadłeś i kolorowych snów. Trzy geny do końca. Okej. Zombie. Show me. O, jest Ada. No i to trafiło, nie byłem pewien. Hmm. Okej. Poszła na górę? Poszła na górę. Zombie! Dobrze, dobrze. Kabaret służy, by się pośmiać, czy widzicie, jak White się śmieje? No rzadko, bo D B D to nie kabaret, chyba że teatr ze, ze sztuką dramatyczną. Adi podsumował. Jak ograł? Tak jest, Urosa, dzięki wielkie. Co ten Leon? Czy ja znajdę Megę? A, jest. Sorry Mega, ale twój team do najlepszych nie należy. Czy ona idzie go podnieść? Mam cię. Zombie zdobył mózg surwa i zaczął myśleć. Dobra, pytanie, czy tu jest piwnia? Niestety nie ma. Zombiaki gigaczady? No, bez kitu.
Dobra, mamy go. Może uda się donieść do tego bliższego haka. Co jest, że czwarty leży? Jeszcze są, jeszcze geny są? No, udało się ograć. Udało się ograć. Da ktoś jakiś tip na zakwasy? Yy, gorąca kąpiel. Ryzę. Może pomóc. Słyszę włas. Hacza słyszę? No właśnie ja też. Ale nie wiem gdzie. Ej, bez kitu tutaj jest. Ale blisko.